Dlaczego warto wspierać działania Fundacji Braci Golec?
Dlatego, żeby kolejne pokolenia mogły się uczyć na instrumentach i żeby nauczyciele mogli zakupić nowe instrumenty.
Wsparcie pomoże na rozwój i nasz, czyli dzieci uczących się w fundacji, i naszych wspaniałych instruktorów.
Uważam, że warto wspierać działania fundacji, ponieważ tworzymy jedną wielką rodzinę.
Dzięki Waszemu wsparciu możemy grać wiele pięknych koncertów.
Zachęcamy do przekazania 1,5% dla Fundacji Braci Golec.
Twoje 1,5% wspiera rozwój muzyczny dzieci z Beskidu Żywieckiego.
Dziękujemy, że możemy brać udział w tak wspaniałej przygodzie.
Dziękujemy!